Only Amiga ooh, ooh, makes it possible. Only Amiga makes it happen.
Hej, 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 witam moi drodzy jak zwykle, niezwykle serdecznie. Z tej strony znowu ja, Orention, i dzisiaj z cyklu Czas na Amigę zaproszę was na Stunt Car Racer albo Stunt Track Racer, bo taki jest amerykański tytuł tej gry. Jest to gra wyścigowa, wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez MicroStyle, takiego wydawcę, a wyprodukowana przez jedną osobę, przez Jeffa Cromanda, bodajże to był człowiek, Brytyjczyk, który, e, ówcześnie specjalizował się właśnie w, e, programowaniu wyścigówek. I on programował na początku bodajże Amstrada i Z X Spectrum, ale ta gra została wydana na wszystkie dostępne w ówczesnym czasie platformy, a mianowicie, e, na Amigę oczywiście, na jednej dyskietce, wymagała tylko pół mega ramu, e, na Atari S T i X E, na Amstrada, mm, C P C, na C sześćdziesiąt cztery, na dosowe P C-ty, no i na Z X Spectrum i nie wiem, na kalkulatory, maszyny do szycia i co tam jeszcze tam było dostępne. Um, Jest to gra wyści-, wyścigowa, ale różni się nieco od klasycznych wyścigówek, ponieważ nie ścigamy się na torze, a na pionowym murze, nie? Na pionowej ścianie. Nie ma żadnych barier takich energochłonnych, które mogłyby nas wyratować przed upadkiem, nasz pojazd. Także musimy być bardzo ostrożni, żeby nie spaść. Jeżeli spadniemy, to dźwig nas wciąga z powrotem na trasę, ale dostajemy punkty karne. Znaczy punkty karne. Tracimy czas po prostu, nie? Przeciwnicy gnają, a my jesteśmy w tym momencie wstawiani z powrotem na ścianę. Em, są cztery ligi bodajże. W tych ligach są po dwie trasy. W tras-, na trasie są trzy okrążenia. Ścigamy się z dwoma przeciwnikami, o ile dobrze pamiętam. I takimi jakimiś massive carami o potężnych motorach jeździmy. No dość ciekawe co to jest. Zresztą zobaczycie, nie? Także włóżmy teraz może, mm, tą wirtualną dyskietkę do wirtualnej stacji dyskietek. Zadziała. Kurde, jak chrobocze. No i mamy, mamy tytułowy ekran. Teraz co ja mam, miałem tutaj jeszcze zrobić?
O, wszystko. Teraz biorę pada. No i jest dobrze. Aha, jeszcze chciałem puścić muzyczkę, ponieważ no jest to wydane na jednym, na jednej dyskietce o pojemności osiemset osiemdziesiąt kilobajtów, także pewnie muzyka żadna się nie zmieściła, dźwięki same w sobie tam też są bardzo biedne, więc ja pozwoliłem sobie puścić nam tutaj, żeby przyjemniej się grało, muzykę z innej amigowej, wyśmienitej gry, z ekranu tytułowego, mianowicie z gry Speedball dwa. To jest taka futurystyczna piłka, gra w piłkę, nie? Ale bardzo mi pasuje do, o, tutaj do tych wyścigów, jest taka dynamiczna i, i mi pasuje po prostu. Mam nadzieję, że wam też się będzie podobała. No i dobra, weźmy pojedynczego gracza. Nie wiem, jak się tu nazwiemy, może tak. O, i tu mamy wszystkich naszych oponentów w każdej z lig. My jesteśmy w czwartej, jak widzicie. Oro jest w prawym dolnym rogu. Będziemy jechali teraz na Little Rampie, ścigając się z Jumping Jackiem i Roadhogiem. No to próbujmy. O, to jest któryś wyścig, bo ja, wiecie, nie chciałem tak podejść z marszu tutaj do tego nagrywania odcinka i postanowiłem, że, nie wiem, pościgam się trochę. Nie szło mi najlepiej, muszę wam powiedzieć, <laughs> także może być lipnie, ale spróbujemy. Spróbujemy. Zaczniemy sezon wyścigowy. Wyścig trzeci chyba z sześciu. Będziemy się ścigali z Jumping Jackiem na małej rampie. Mała rampa wygląda tak. Wydaje mi się, że będziemy jechali zgodnie z ruchem wskazówek zegara, także tutaj mamy taki podjazd. No i tu mamy taką skocznię niewielką. No nie jest to dobrze pokazane, ale wiecie, o, o tutaj widać ją tak powiedzmy w, przed nami, nie? No, nie wygląda na trudną ten, ta trasa, także spróbujmy. Może się uda coś tu ugrać. Słyszycie ten niesamowity gang V osiem? <laughs> Tak, zaraz nas postawi i od razu ruszamy z kopyta. Szkoda, że nie ma żadnego lusterka, nie? Bo tak naprawdę to nawet nie widzimy, gdzie jest przeciwnik nasz. Wydaje mi się, że, znaczy, Nie tyle mi się wydaje, co mam taką, no nie wiem, to graniczy trochę z pewnością, że to minus tam dwieście coś tam, to jest odległość, zostawiliśmy o tyle, nie wiem, yardów czy czegoś naszego przeciwnika z tyłu, nie? Tak mi się wydaje. Czy to, no tak jak powiedziałem, no może to jest prawie pewność, kurczę. A jeszcze jest jedna, już samo spadnięcie ze ściany jest dolegliwe, bo kosztuje czas, zanim nas postawią dźwigiem z powrotem. Ale jeszcze możemy też, jeżeli nieumiejętnie wykonamy skok, to możemy mm, zniszczyć zawieszenie pojazdu, nie? I też nie będziemy w stanie kontynuować wyścigu. Także nie jest, nie jest łatwo. Mam nadzieję, że kurczę na tej prostej trasie uda mi się... Ała. O właśnie, takie skoki nie są zbyt bezpieczne, bo lądowanie może spowodować uszkodzenie pojazdu, ale mam nadzieję, że dojedziemy. Trasa nie jest trudna. Tak, to jest ten, jednak jest podjazd, nie? Tak jak mi się wy-, wydawało, jak patrzyliśmy na trasę, że jedziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Nie, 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 nie spadnij mi teraz, nie rób mi tego, bo to jest chyba koniec czy ostatnie okrążenie? Nie, ostatnie okrążenie. Dobra, skupiaj się, skupiam się. Bardzo mocno się skupiam. Okej, okej. No kurczę, nie jest źle. Oby tak dalej, chłopcy. Mam nadzieję, że dojadę. Trzymam to prowadzenie. A, znowu to lądowanie takie twarde. Mamy też dopalacz, to wtedy taki ogień nam tutaj ze wszystkich dysz, rur wydechowych bucha. Kurczę, spiąłem się jak agrafka normalnie, tak bardzo chcę dowieść to zwycięstwo do końca. Nie chcę teraz spaść. O, już widzę linię mety. Jest! Race one! Aleluja! Dobra, kończymy. Press fire. Haha, proszę bardzo, jaki piękny obrazek zwycięzcy z ramionami uniesionymi ku niebu w geście triumfu i wiwatująca widownia. Jest piękne po prostu. Race time dwie minuty trzydzieści z hakiem, pięćdziesiąt sekund najlepszy czas okrążenia. Ha, ha, ha.
Winner dwa punkty, best lap jeden punkt, czyli trzy punkty dostaliśmy, tak? Division cztery. Jesteśmy na second position. Mamy jeden wyścig, jedno zwycięstwo. Wszyscy mają po jednym zwycięstwie. Nie, nie pamiętam, jak to się liczy. Dlaczego on ma trzy wyścigi, ja mam jeden. No chyba dlatego, że dopiero <laughs> zaczęliśmy. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Znaczy spróbujmy następny wyścig. Teraz będziemy humpback. A zobaczymy, co to za humpback. No też nic specjalnego. No, pokusiłbym się o stwierdzenie, że może być łatwiejsza od poprzedniej, tylko mamy więcej zakrętów, nie? Ale nie ma żadnych skoczni takich. Mamy dwa, tutaj mamy jeden stromy podjazd i na ten drugi trzeba uważać, nie? Żeby się mocno nie wybić. Znaczy na ten drugi, ten w głębi mm, obrazka. Bo jakbyśmy się za mocno wybili, to będziemy daleko lądować. Widzicie, tam jest niewysoki ten mur i to może spowodować, że jak przyłupiemy, to będzie po zawieszeniu, nie? Dobra, spróbujmy. M- mam nadzieję, że zapamiętam. Nie, jedziemy odwrotnie, kurczę. Ups. No dobra, zobaczymy, jak to będzie szło. Ach, jaki jest wyśmienity gang tego. Ja pamiętam kiedyś u znajomego odpaliliśmy na pececie tą grę. O, wyprzedził mnie. Jak zaczął ten P C Speaker piszczeć, bo to obsługiwało tylko P C Speaker, nie obsługiwało żadnej karty dźwiękowej i normalnie nie można było tego słuchać. Aż bolały uszy od pisku tego głośniczka systemowego. Dobra, próbujmy. Kurde, idziemy w łeb w łeb w łeb, jak to mówię. Ja już w ogóle nie pamiętam tej trasy, ale fajnie skaczemy, on też tak skacze. Nie chciałbym wypaść z zakrętu. Tak. No nie wiem, mam nadzieję, że wam się podoba. Ja może pokrótce powiem, bo ja się w to zagrywałem. Pamiętam, mając jeszcze Commodorka sześćdziesiąt cztery, w to grałem. No, jak widzicie, grafika nie jest tutaj, nie grzeszy szczegółowością. Na Commodorze była podobna, jeszcze może... Kurczę, nie pamiętam tego zupełnie.
Nie wiem, nie było tego na, na, na przedstawieniu trasy, ale nie wiem, być może się mylę. No i Commodore sześćdziesiąt cztery był ośmiobitowy, na ośmiobitowym komputerze była <laughs> bardzo podobna grafika, może te szczegóły pojazdu były jeszcze gorsze niż tutaj. No ale samo tło i trasa była bardzo podobna, nie? Ale no nie wiem, no jest bardzo, moim zdaniem jest mocno grywalna, nie? Bo się bardzo fajnie tu ściga. Sporo emocji jest właśnie dzięki tym wyskokom i tak dalej. Jest wersja W H D Load, czyli taka, którą można z twardego dysku uruchomić na Amidze, ale nie wiem dlaczego mi tutaj na, emulo-, na emulatorze no miga ekran, bo na tej wersji mm, właśnie uruchamianej z twardego dysku jest coś takiego, jest taka, taki turbo mode, kurde spadnę, nie, chyba, który powoduje, że mamy dziesięć razy szybciej, nie? To wszystko się dzieje, więc tak jest jak w nowoczesnych grach. No ale nie mogę tego odpalić tak dobrze, ponieważ no miga mi ten ekran, pozostaje mi tylko ta wersja standardowa dysk-, dyskietkowa. Kurczę, to jest ostatnia szansa, żeby go wyprzedzić, bo to jest ostatnie okrążenie. Dobra, idziemy na całość. Wszystko albo nic, nie? Tu trzeba chyba zwolnić na zakręcie. I tu dajemy już po garach. Wszystko albo nic, bo i tak albo wygramy, albo przegramy, nie? No ładnie tam skacze. Jak kangur, my też zresztą, nie? Tylko żeby się zawieszenie nie zepsuło. Ostatnia prosta. A, uciekł nam, uciekł nam. No ale jest jeszcze, jest jeszcze szansa. Ała, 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 utrzymaj się na torze, utrzymaj się na torze. Do... Nie, nie, utrzymam się, utrzymam się, nie spadnę. Ach, kurczę, widzicie, jednak go nie dopadłem. No trudno, może następnym razem. <laughs> O, biedny Oro. Biedny Orention, zobaczcie, siedzi na kole, pogrążony w zadumie. Co zrobiłem nie tak? Co zrobiłem źle? Dlaczego nie dojechałem jako pierwszy? Tłum oczywiście patrzy, wiwatując na zwycięzcę, odwrócili się do biedaka plecami. Znaczy nie do zwycięzcy, tylko do naszego Orentiona. O, trzy minuty. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, prawie minutę na okrążenie.
Ale miałem najlepszy czas okrążenia. Dostałem jeden punkt. <laughs> I dalej jestem na second position. Mam dwa wyścigi, takie jak Roadhog. Um, mam jedno zwycięstwo. A gdzie mam points? Mam cztery punkty. <laughs> Jedziemy dalej, nie? O, teraz będziemy z, ro z Roadhogiem się ścigać. I tu, kurczę, jest możliwe, że wygramy na małej rampie. Małą rampę już znamy, nie? Mniej więcej. Dobra, spróbujemy sobie poradzić. Mam nadzieję. Kurczę, podoba mi się, ale ja pierdzielę, to jest takie nostalgiczne. To jest tak, jakbym się... Taki wehikuł czasu, time machine. Jakbym wrócił do czasów przed, sprzed, nie wiem, trzydziestu lat. Jedziemy. Ej, poczekaj, Hog. Nie goń tak. Nie goń tak, chłopie. Nie zajeżdżaj drogi tylko. O, a nie spadniemy, nie spadniemy. Patrzcie, wyprzedzam go na zakręcie. Czy to nie jest, kurde, jak Kubica? Czy to nie jest pełny profesjonalizm? Akurat właśnie w realu, nie? Najłatwiej jest wyprzedzać, wyprzedzić oponenta na zakręcie niż na prostej, gdzie grzeje, nie? Na, na, na pełnej mocy, nie? Na pełnej prędkości. Na zakręcie zazwyczaj zwalnia i wtedy można go dopaść. Oho. Kurde, trochę mnie zarzuciło, ale dałem radę, przeszedłem to jakoś. Ale ten gang tego, kurde, V osiem jest niesamowity, słyszycie go, nie? Mówiłem wam już, jak na pececie dosowym, na, na P C speakerze to brzmiało niesamowicie. <laughs> Był jeden wielki pisk, no nie, nie dało się tego słuchać. Tu na Amidze jeszcze jakoś w miarę, nawet na Commodore, no, jakoś ucho jeszcze mogło to znieść, ale już na dosowym P C, na tym głośniczku systemowym to było nie do ogarnięcia. Musielibyście to usłyszeć. Nie chcę nic zepsuć, musimy tego Roadhoga pokonać. Tutaj przyspieszymy ładnie, dopalaczem, świetnie. I dalej. Oj, nie odbijaj się tak, bo tu jest zakręt. Dobra, dobra, doszliśmy do zakrętu w miarę, w miarę przyzwoicie. Jest, to jest chyba koniec drugiego okrążenia. Ostatnie okrążenie, moi drodzy, kibicujcie. Ostatnie okrążenie. Grzeję na pełnej prędkości, zwalniam, zwalniam. Dobra, ogarniam zakręt, lecę dalej. Nie wiem, czy tutaj nie powinienem zwolnić, żeby się za mocno nie wybijać. Zwalniam troszeczkę, dobra, przelatuję małą rampę. <clears throat> Daję po garach teraz. Wchodzę pięknie w zakręt.
Daję dopalacz, żeby to przelecieć ślicznie. Tu nie będę z dopalaczem fisiował, żeby się mocno nie odrywać od, od powierzchni. Okej, to będzie chyba ostatni zakręt. Pięknie. Race one. Alleluja, biali bracia. Żartuję. Okej. Znowu, znowu ręce, ramiona uniesione w geście triumfu. Publika wiwatuje. To jest to. A my, moi drodzy, zakończymy ten odcinek. Podziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że e, Stunt Car Racer wam się podobał. E, zaproszę was na kolejne odcinki z cyklu Czas na Amigę. Znajdę coś jeszcze, w co namiętnie grałem w latach młodości. Zaproszę was też do innych gameplayów, jakichś bardziej nowoczesnych. Nie wiem, polecam... E, o kurczę. Deliver Us the Moon, przepraszam. Przez chwilę wypadło mi z pamięci. Polecam, naprawdę. Bardzo fajna gra. I cóż, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.